Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w SKYHILL Black Mist, drugi odcinek. Myślałem, że w innym miejscu nas tu zostawi, ale jednak zostawiło nas w tym. Wyrzuciło, więc nie ma problemu. To nie jest daleko, musimy tylko do drzwi dobiec. Więc musimy rzucić tą buteleczką gdzieś daleko. Mam nadzieję, że jakimś dziwnym trafem on nas nie zaatakuje. Poszedł sobie tam. Bierzemy notatnik. Przepis. Środek uspokajający. Mamy przepis, a mieliśmy go wcześniej? Pewnie tak. Dobra, i wchodzimy. Dziwne, że na przykład po tym nie ma tej dyskietki. Dach, serwis. Oczywiście, że tak. Że nie ma zapisu, o to mi chodzi. No ale dobra. Długo ładuję i tak dziwnie powiem wam.
It's come to being so slow.
Mieliśmy już to intro, więc ja go pominę.
Same in the world, after all. Hold tight, we almost got there.
Jak sobie z córeczką leci. Mieszkania w wieżowcach. Jesteśmy na dachu, ok.
What's happening? My
Dach serwis. Ta ikona znaczy, że wrogowie mogą cię usłyszeć. Ok. Coś wziąłem. Koktajl Mołotowa. Czy ja go mam rzucić tym koktajlem? Wow. No powiem wam, <clears throat> działa fajnie. A nie zginie. Dobra, zginął. Możliwe, że ten niepotrzebnie te dwa koktajle użyliśmy. Miejmy nadzieję, że się nie spalimy. Dobra. Jesteśmy na wieżowcu. Pierwsze wrażenia z gry są takie, powiedziałbym, jest ok, na razie. Środek uspokajający. Dobra, mamy jeszcze jakiś koktajl. Nie mamy. O, to dobra. I zaraz będzie, że potrzebujemy kartę. Zobacz. Ej, jeszcze z drugiej strony. Skąd ten się tu wziął? Luksusowe apartamenty, tak, oczywiście. Agata to jedyne, co powstrzymuje mnie od popadnięcia w obłęd. Po śmierci Rachel. Rachel. No Rachel. Rachel w porządku. Nie wiem, czy to jest ten sam gościu, czy nie, jeśli chodzi o jedynkę. Ok, mamy tu dach serwis. Ok, mam nadzieję, że oni nie wyjdą. I moi drodzy, mamy broń i dyskietkę. To mnie czeka.
Agata?
Wait, I can hear someone.
Próbuję się wsłuchać.
Someone is here.
Agata!
Dobra, też tak dziwnie. O, dobra. Mam nadzieję, że go zestrzelimy. Pięknie. Ile my mamy w ogóle naboi? 13. I on oczywiście tak, ona przestała rozmawiać, tam dalej trzyma głowę w słuchawce, jakby nigdy nic przecież.
On his apartment.
Osobisty magazyn. W dowolnym momencie możesz zainicjować interakcję z osobistym magazynem, aby przechowywać części zapasowe, które mogą zajmować zbyt dużo miejsca w ekwipunku. Fajnie, fajnie. To jest on? Tak.
I can't open it without a key.
Potrzeba mały klucz. Bierzemy. I to jest ten magazynek. Ok. Czy ja coś bym chciał do magazynku wrzucić? Może pociski ze strzelby nie są mi potrzebne. Pusta butelka się przyda. Pizza oczywiście. Dużo miejsca nie ma. No i tyle, no. Tak z ciekawszych rzeczy, co my tu mamy? Możemy nóż stworzyć. Tylko czy ja go chcę? Nie wiem. Mamy 2 na 5 części. Wiecie co, w razie czego to sobie zrobię. Mamy tak, zestresowany. Jesteś bardzo zestresowany, za dużo kawy, za mało. Postać. Czujesz się trochę głodny, zjedz cokolwiek. Dziwnie jest to pokazane, bo na przykład czujesz się, jakbyś utknął w niekończącej pętli, to mamy. Zestresowany? Nie wiem. Ale u góry są te ikonki, których ja nie... Czemu one mi się nie pojawiają? Powiedzmy, że dobra. Zjedzmy tą pizzę. Nie wiadomo, ile ta pizza w ogóle nam daje w ogóle możliwości takich. Co to jest?
Need a card.
Potrzeba karty do windy, okej. Powiem wam, ogólnie czuję się jakoś bardziej bezpieczny z tym.
What in the world it is?
Co to jakiś bal był? Przebierańców? Bardziej bezpieczny czuję się z bronią w ręku.
Here. Oh, it's warm.
Będziemy opętani. W ogóle tak troszeczkę grając w to, przyszła mi ochota na takie gry jak Alan Walker. Alan Awake, co ja gadam? Alan Walker to chyba jest ten, co muzykę tworzy. Chodzi mi oczywiście o Alan Awake.
Another lost soul.
A, to są wspomnienia, okej.
Is this place?
So, you touched the obelisk, and now you're here.
Need a key.
Mamy klucz. Weźmiemy go.
You are dying, but I can help you if you help me in return.
Przepis czarny zastrzyk. Może pomóc ci w walce z zakażeniem, ze skażeniem, które zjada cię powoli od środka. Okej, tu jest tu coś. A co to za nowa ta? Czujesz pieczenie w klatce piersiowej. Zegary tykają, okej. Mam jakieś notateczki. Czarny ten, okej, troszeczkę rzeczy.
Who are you? What do you need from me?
Amunicja. A po co mi amunicja w tym miejscu?
Find Skyhill Security Tag.
Szczerze mówiąc.
It will help you find where you need to go if you get lost.
Nie mogę z nim porozmawiać, mogę iść albo w lewo, znaczy albo do góry, albo na dół.
I'll make it so it's always guiding you to the place where you have to be.
Nabój do pistoletu, cieszy.
I'll open a door for you.
Tu nie możemy wyjść.
But you won't be able to survive outside long enough.
Fajnie, że zebraliśmy rzeczy.
Find another obelisk and activate it, and I'll give you more time.
No właśnie, a gdzie ja mogę iść?
Come closer. I might have something for you.
O, ma coś dla mnie. Ten kieszonkowy zegarek pokazuje ci, ile czasu ci zostało. Zegar tyka. Gdzie ten zegar jest, moi drodzy? Trzymaj go przy sobie, jeśli chcesz wiedzieć, ile czasu ci zostało. Nie wiem. A tu mi coś klikło.
Sky Hill Terminal.
Potrzebny pendrive, oczywiście.
Maybe if I find the digital key, I'll be able to get access to the database.
38 minut mi zostało. Ale czas się zatrzymał. No ciekawe jest to zrobione w stosunku do jedynki. Oczywiście jedynka jest stara. Wiecie, tam były jakieś standardowe mechanizmy, a tu widać inne rzeczy. Nie wiem, dlaczego on ma mieszane te recenzje, bo na razie powiem wam...
How much time has passed?
Uuu, i co teraz? Zaprzeczenie. Co ja mam zrobić? On mi tu podejdzie? No oczywiście, że nie. Tam są drzwi. Czy ja potrzebuję coś z tego pokoju? Nie wiem. Mógłbym to wystrzelać wszystko. Wszyscy są tu ślepi. Wiadomo.
It's locked from the other side.
Czyli klucz jest u góry. No nic, będziemy sobie chodzić za nimi, czemu by nie. Tu mamy jabłuszko, wezmę sobie. Ja nie przeżyję tego, moi drodzy. Tu się coś wydarzy prędzej czy później. Powiedzcie mi z ciekawości, jak ja mam do góry dojść za nimi. O, no z tym chyba będziemy już walczyć. Aha, schodzimy w dół. Dzwoni, ktoś nieznany.
Oh, we found her!
Stay away from my daughter.
Yes, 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 yes.
O kurde.
You are dead. You hear me? Dead!
If you can.
Jakiś szaleniec. No i co ja mam zrobić? Mam jeszcze taką grę jak Thief, czyli złodziej, która, tak powiem wam, ciekawie wygląda. Tylko jak ja mówię, ja nie jestem fanem skradanek. Jakoś zbyt prosto przyszło. No tego machniemy na pewno. Okej, mamy tam jakiś kalendarz. O, tu jeszcze mamy pizzunię. Jakie my mamy znowu nowe, patrzcie. Co my mamy nowe, jakie te... Dobra, zapomniałem, jak to się nazywa. Miejsce, w którym się znajdujesz, jest bardzo duże, jest nawet echo. Wszystkie dźwięki roznoszą się dwa razy dalej. Statusy. O statusy mi chodziło. Jesteś bardzo zestresowany. Za dużo kawy, czujesz się... Zaraz będzie miliard statusów. Powiem ci, z tymi statusami, powiem wam, jest to fajnie zrobione. Ktoś mnie zaraz tutaj machnie. Te blindy, mam wrażenie, że one wcześniej jakoś bardziej na mnie reagowały. Jest buteleczka. Weźmiemy.
Przepis koktajl Mołotowa. No to fajnie. I nawet jesteśmy w stanie chyba go zrobić. Nie. Nie, nie jesteśmy w stanie. Właśnie zastanawiam się, jak ja bym miał mu zwrócić uwagę, na przykład w ten sposób. On pójdzie do okna. Mam nadzieję, że ten nie zwróci na nas uwagi. Okej. Mamy kartę. O, jeszcze tu coś jest.
It's a security PDA.
Jakiś strażnik, ochroniarz.
Can be useful.
Skanuj w poszukiwaniu sygnałów.
I think I can scan areas for any radio chatter.
Obelisk.
Maybe I can find these crazy maniacs.
Akt drugi, zaprzeczenie. Sygnał Gary. Dużo rzeczy, wiecie co? Dużo, faktycznie jest wprowadzonych dużo rzeczy. Z jednej strony kusi mnie to, wiecie co, żeby ograć jak najdłużej. Użyj swojego PDA bezpieczeństwa do śledzenia kierunku sygnału i punktów zainteresowania znalezionych wcześniej. Okej, nawigacja, mapa.
Found it.
Dobra. Nabój do pistoletu, fajnie. Weźmiemy tak, zwykła amunicja. I to jest co? Ostry kawałek szkła. Obchodź się z nim ostrożnie.
I can make some sort of makeshift weapon out of it.
Dobra. Czy my tu jeszcze umiemy...
I think I could break it, if only I had some kind of tool.
Ciężko, topór strażacki. Magazyn posiada przedmiot, a jak damy M? Aha, w ten sposób. Przytrzyma. Oferuję apartamenty o wysokiej. A w ten sposób. Tu jest cicho. Centrum wystawowe.
Okay, I got signal.
Znajdź sposób na dotarcie do lokalizacji za pomocą źródła sygnału.
Is where I need to go next.
Nasze lokalne muzeum regularnie organizuje najbardziej fascynujące wystawy. Ostatnio zaprezentowaliśmy wystawę zatytułowaną Tajemnicze zniknięcie Abla Muzerowa, czyli historię byłego kandydata na stanowisko premiera w wyborach. Dobra, mamy kartę, więc musimy stąd tylko zejść. Tylko. Zrobimy coś takiego. Niech się tym zajmują. My nie mamy tego strażackiego, więc nic nie zrobię. To chodzenie między nimi to jest tak jakby... No to fajnie. Jak tą broń? Czemu ja tej broni nie mam? Czekajcie, bo ja chcę broń mieć. Ja chcę mieć broń w ręce.
Co jest? Że on taki wytrzymały. Ale ich mamy dużo teraz. Dobra, bo ja nie mogłem broni zmienić. Dobra, idźcie sobie tam. A ten i tak koło mnie chodzi, no bo czemu by nie.
This looks weak enough. Need a tool to break it.
Poręczna skrzynia narzędziowa, krwawisz, fajnie. Tylko co my tu możemy zrobić? Nic nie mogę tutaj zrobić. Czarny zastrzyk może pomóc jej walce ze skażeniem. Ja nie wiem, czy nie mamy skażenia. Co mamy? No troszkę nie poszło ten. Gdzie jest ta reszta rzeczy? Tak szczerze mówiąc. Ja sobie przeładuję. On mi to A tylko przeładowuje tylko jak stoi. Dobra. Idziemy na szybkości. No trochę oberwaliśmy. Ta karta mi się wydaje... Tam byśmy musieli iść. Oj, nie chciałbym z nimi walczyć. Odsuńcie się.
It's locked from the other side.
Dobra, tu dalej nie mogę. Więc karta jest potrzebna w inne miejsce. No i już mamy tutaj potworka, no bo jakby inaczej. No, będziemy musieli go chyba zastrzelić. Kolego. Po 9 to nie jest jakoś dużo. Co my tu mamy na przykład dobrego do jedzenia? Nic nie mamy, co? Uniwersalne rozwiązanie medyczne. Dobra. Trochę zdrowia. Głodny nie jest, to idziemy dalej. Hol główny, no pójdziemy. No bo co nam tutaj szkodzi? A, łyk kawy, moi drodzy. Najlepsze myślenie. Najlepszą spostrzegawczość.
Guess we could try to get his car instead. He doesn't seem to be in a mood for a ride. Oh, it all ended like this. I don't get it. Doesn't matter now. We gotta get out of here. I'll think about it later.
No tak. Ale mamy blinda. Żartowałem, nie chcę tu iść. Blind jest tyle dobry, że z jednej strony tutaj... Co tam się dzieje?
Bierę butelki. Ojejku, tego nie zdążę. Kurde, znowu. Dobra, muszę jakoś tutaj się troszeczkę pochować. Nie chciałbym gościa tracić nabojów na niego. Tu jest jakiś... Aha, musimy na dół przejść. Żyłki. Kucanie włączone. Żyłki mogą być ustawione nisko lub wysoko, więc zwróć uwagę na to, gdzie znajduje się pudełko. Jeśli jest wystarczająco wysoko, możesz przejść pod nim kucając. Ojejku, no to dużo jest tu rzeczy. Czy to jest odpowiednio wysoko? Dobra. A jego to nie machnie? No bo nie wiem. Możemy zrobić tak, podejść, wyrzucić to gdzieś. Wow, mało brakowało. Szkoda, że ten blind. Skybar, moi drodzy. Tu coś jest. Dobra. Obym nie żałował.
You crazy bastard!
I'm not crazy. You're crazy. You don't even know what's happening here, do you? Do you? But he knows. He knows.
If only I had instruments, I could pick that lock. Who's he? What are you talking about? What is happening here?
Już nawet zapomniałem o latarkach. Dobra, musimy się z jednej strony śpieszyć, ale on jest szybki. 8 naboi. Ale jest tu trochę rzeczy. Zmienimy oczywiście na broń. O tak, wzięliśmy amunicja, ale do strzelby. No właśnie. Szkło wygląda jak klej i działa jak klej, ale mógłbyś przysiąc, że to nie jest klej. Dobra. Mamy kolejną rzecz tutaj. No takie coś ciekawe. A tego się nie da wziąć u góry. Dziwne. Znaczy ja rozumiem, o co w tym chodzi. Dobra, ja go smolę, moi drodzy. Ja wiem, że możemy się schować, ale ja tak mówiłem, te pierwsze odcinki będziemy próbować przejść na... Może nie za cicho. 2 naboje. I nie da się przeładować, no to fajnie.
Found it.
Klucz do holu głównego. Luksusowe apartamenty. Najlepiej było dla mnie wszystkich tutaj pokonać.
I can't enter. It's filled with this dark Bought. It's solid to the touch.
Okej, tu też nic nie zrobimy. No powiem wam, ogólnie nie jest jakoś super prosto. Tu też nic nie możemy. Mamy ostatnio dwa naboje. Koło tego ziomka chyba nie przejdziemy, więc ja bym go musiał wypłoszyć. Na przykład tak. Bardzo wolno idzie. Kierunek sygnału. Okej, to jest taka nawigacja. Ja musiał nóż zrobić. Tylko on też ma wytrzymałość. 2-3 strzały. Skybar. No zobaczymy. Jeszcze się okaże, tu nie przejdziemy.
I think I could break it, if only I had some handy tool.
Ciężki topór strażacki. Skąd ja mam wziąć ten topór strażacki, to ja nie wiem. No ale dobra, mamy klucz tam do jakiegoś holu głównego. Ty mi powiedzcie, gdzie ten główny hol jest. Klucz serwisowy do holu głównego. Czuję się trochę głodny, trochę głodny, no ale i zestresowany. Ciężko nie być zestresowany w takich sytuacjach. Czy my tu przejdziemy jeszcze coś? Nie. Tu też. No dobra. O, zauważył nas kolega. Musimy koło tego blinda pochodzić. Hol główny wydaje mi się, że może być tam. Przejdę koło, albo tutaj. A nie. Jak ja mam koło niego przejść, nie mając butelek? W ten sposób, oczywiście. Tak jest. O nie.
Is this thing? It's different. Better stay away.
No to jak na takiego trafimy, moi drodzy, to będzie po ptokach.
How can this all be happening to me?
Claire Barkley, June 17th.
Bierz wszystko.
Was a very long flight, and I'm exhausted, but also very excited.
Dobra, blindy nas nie obchodzą.
I finally got the position at Skyhill Incorporated.
A tu możemy wejść.
The interview was very long and very complex. The people here are just so amazing. Everyone is so talented and so passionate about what they're doing.
Pendrive, tak jest. Mamy pendrive'a.
I think we're truly going to be able to change the world for the better.
Gdzie ten ziomek chodzi?
The tech that's being developed here is the future that I've been dreaming about my entire life.
Wsuniemy się. Aha, on chodzi w ten sposób. No to poczekamy.
No i pamiętacie, w tym pierwszym odcinku właśnie trafiliśmy na niego. Ja go tak tyle razy wystrzelałem i jeszcze do tego te nasze ataki bardzo... O, uciekaj! Bardzo dużo tak naprawdę zabierały w porównaniu do teraz, do tego, co mamy. Jakoś tak średnio pewnie się czuję. Ale dobra, są blindy, więc te blindy mnie tak najmniej interesują. Ktoś tu idzie. To on idzie? Nie żartujcie. Skąd on mi się wziął w tym miejscu? Kolejny pendrive. Jezu, jak mało brakowało. Mały klucz. Teraz nie wiem, gdzie uciec. O, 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 o. Błagam, błagam. Dobra. Moi drodzy, czas by się pożegnać będzie. Wskakuj tam. Oby to też działało w ten sposób. Bo jakoś tak niepewnie. My jesteśmy prawie martwi. Ty i ja nie mogę się leczyć z tego miejsca. Dobra. I te blindy dalej mnie szukają. Mało tego, zostało 25 minut. Dobra, zrobiło się trochę spokojniej. Wszyscy wracają chyba na swoje stanowiska. Mam nadzieję, że on też, jak mam to włączone, przenośny dysk, ok. No tak, musielibyśmy się podleczyć, nie wiem w jaki sposób. Możemy coś stworzyć, czy nie możemy? Uniwersalne rozwiązanie medyczne. Sprawdźmy. Dobra, jest trochę lepiej niż było. Przepis bomba dymna. Jeśli nie... Czy ja to mogę jakoś czytać? Aha, mogę. Jeśli ninja może to zrobić, to ty też możesz. Puf, i znikasz. Sprawdzi się na festyn, ale nie w działaniach wojennych. Okej, bomba dymna. No, ciekawe rozwiązanie. Jest jabłuszko. Ja mam nadzieję... Zobaczy nas chyba nie.
Powiedzcie, że to nas nie złapie. Chyba nie. Notatka. Dziś nie mam nic do zgłoszenia. Zostawiłem dla ciebie kawę. Profesor Jonathan powiedział, że musi dostać dostęp do jak najszybciej dziś po południu. Nie idź za wcześnie na lunch. Okej. Powiem wam tak. Jak ten ziomek nas zaatakuje, to będzie koniec. Daj mi znać, jeśli zauważysz coś dziwnego u Jonathana. Rozmawiał ze mną dziś wieczorem i wydawał się jakiś nieswój. Chcesz wiedzieć, czy powinniśmy wprowadzić innego strażnika, żeby mieć oko na niego? Na laboratorium? Okej. Tak, do strzelby możemy tu dać. Nic więcej nie mamy. Ogólnie bieda. No nie żartujcie. No nie będę strzelał, bo nie ma sensu. Mam nadzieję, że mnie nie widzi. No powiem wam, wydaje... Co mam zrobić? Możemy tak postać, kolego. Nie ma problemu. A sobie kawę wypiję, a ty tam nie wiem. No i co ja mam zrobić? No w łeb mu nie strzelę, no bo jak? Widzę, że znudzić on się nie znudzi. Ja tu nic więcej nie mam takiego, co ja bym mógł zrobić. Improwizowana broń jest bardzo krucha, ale może sprawdzić. Może być również używana do otwierania zamków. No tak. Co my tu mamy jeszcze? Agata, Agata, Agata. O, Claire Barclay.
Claire Barclay, June 17th. It was a very long flight, and I'm exhausted, but also very excited. I finally got the position at Skyhill Incorporated. The interview was very long and very complex. The people here are just so amazing. Everyone is so talented and so passionate about what they're doing here. I think we're truly going to be able to change the world for the better. The tech that's being developed here is the future that I've been dreaming about my entire life.
Najlepsze to czujemy się spokojni i czujemy się zagrożeni jednocześnie. No nic nie zrobię, no mogę mu w łeb próbować strzelić, ale mnie machnął szybko. Dobra, no nie było szans. Moi drodzy, giniemy. Jest tu dużo miejsc, w które trzeba iść, wiele rzeczy.
Ale niestety dopadł nas główny. Nie żyjesz, tak jest. Jestem ciekawy, w którym miejscu będziemy zaczynać, jak sobie to włączymy. Oczywiście na tym zakończymy ten odcinek. Ja sobie tylko zerknę, czy to miejsce jest w miarę, a chcę sobie teraz sprawdzić, bo mogę zapomnieć. Nie wiem, kiedy będę nagrywał następny odcinek, o ile będę, ale myślę, że jeszcze nagramy.
Don't trust everything that you see.
Okej, jesteśmy w tym miejscu i spójrzcie, tego czasu dalej mamy mniej. A nie, ja mogłem tam nie wychodzić z tego, ale dobra, może nie zapisane, bo ja mam te pendrive'y. Jestem tylko ciekaw, co będziemy posiadać, czego nie będziemy posiadać, w jakim miejscu jesteśmy. Tu jesteśmy. A ja sobie na szybko tylko pobiegnę, specjalnie sprawdzić, czy ja tu umiem wejść. Nie umiem. Dobra, czyli musimy od nowa. Moi drodzy, ja w tym miejscu kończę. Myślę, że sobie jeszcze to spróbujemy ograć. I dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczyska.